Siema, no jestem dzisiaj znowu z Nakserem.
No cześć.
No tak, no i ogólnie nagrywamy dzisiaj na przypale, ponieważ wziąłem skina administratora. No i tak, za przypał musicie zostawić łapkę w górę i mów Nakser, ile ma być łapek, żeby był kolejny skin.
Mm, jeju. Nie wiem, dwieście trzydzieści?
No tak, no i standardowo możecie pisać, e, jakiego mam skina wybrać do następnego odcinka w komentarzu. Ja wybiorę najfajniejsze propozycje, także bez zbędnego przedłużania lecimy na arenę. Tak więc mordki, arenka wystartowała, ja muszę uciekać, bo tu normalnie trzeba zdobywać pozycję. Dobra, gitara. No, także dawno odcineczka z S C B nie było, także mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi za to, że nagrywam yy, S C B. Dawno nie było z racji tego, że słabo z komputerem było, a teraz już jest lepiej.
Buddy in your channel timed out.
Nakser. Ej, wywaliło Naksera na, na, na już na stałe, nie? <laughs> Ale go ścina nawet w Minecrafcie. Tak to jest właśnie nagrywanie z Nakserem. Jak widzicie, co się tu dzieje? Kurde. Ale ściny są w ogóle, w sensie dużo osób ma ściny. Patrzcie, co się dzieje. Halo, halo. Ogólnie pingi jakoś tak dziwnie skaczą.
Buddy joined your channel.
Jesteś?
Jestem. No nie wiem, co się dzieje.
Właśnie widzę, że cię wywaliło.
Ale, znaczy nie, tylko z TeamSpeaka, a na serwerze byłem.
Oj, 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 co to taka ścina była? Jakaś ostra ścinka była, powiem ci.
Tylko że przez ten czas to mnie nie było, trzy życia straciłem, więc
No właśnie, właśnie widzę, właśnie, no jedno dzięki mnie w sumie. <laughs> A jak? Gościu.
aż mogłeś mnie oszczędzić, ty.
No tak.
Dobra, już wspomniałem, że miałem jedno życie mam.
A i ogólnie, y, jeżeli chcielibyście wiedzieć coś y, na temat tego, co wrzuciłem przed y, filmem, y, to w sumie zbytnio się nie, na ten temat nie będę rozwodził, bo sami widzicie, jak to wygląda, y, żebyście się nie zdziwili. To było y, akurat o mnie, <laughs> y, ten, ten screenek taki, także śmiesznie, bo można jadąc autem iść, także pozdrawiam polski język, <laughs> naprawdę ciężko, ciężko. Także no.
Weź, przestań, no. Tam kampisz na tej...
Y, nie kampię, ja nie kampię, gość.
Idź, podejść tam. No to, ale tam w ogóle podejść nie idzie do ciebie.
Nieprawda, idzie. Przecież są gracze z perełkami, tak? Perełkują się do mnie. Wow, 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 wow. Ender tutaj, kurde, kozaczy z łukiem, skubaniec.
O ty, gościu, Ender. Dobra, ja sobie tu póki co ucieknę. Ogólnie widziałem, że chcieli, chcieliście tam z shaderkami, żebym nagrywał, także nagrywam, ponieważ fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. No Ender, ciągle, kurczę. Teraz mi będzie z nim trochę ciężej, bo on też szkielet, ja też szkielet. No także no. Dobra, ja się muszę skupić. Bo mi...
A ja już odpadłem.
Ta, już, aż tak.
No bo ja straciłem te trzy życie na początku, tak nie szło mi później.
Kurde, muszę uważać. Muszę uważać, bo to niby te cztery H P mam, w sensie cztery życia, ale to łatwo idzie stracić, powiem wam. Tak wam powiem. Także pamiętajcie, każde życie na S C B jest ważne. Próbuję, kurczę, już strzelić.
Dlatego S C B nie lubię.
No, także jestem w webie, możecie pisać, gdzie wy spędzacie wakacje. Będzie, będzie milutko. Yy, no, a jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie Nakser, a ja wam przypnę serduszko, żeby się Nakserowi smutno nie zrobiło. Tak?
O.
No, bo ja tam widziałem, że wy go wyzywacie, a tak się nie, nie robi.
Nie. Właśnie. Ja tu poświęcam swój cenny czas.
Proszę, proszę go nie wyzywać.
A jeszcze mnie wzywają za to. Gdzie ty tu? No.
No, także double kill szybki.
Ty spadłem od razu.
<laughs> Triple kill. Ładnie.
Ja spadłem od razu na, na sam dół.
Ja nic nie muszę robić, a już gracze sami się zabijają, widzicie? No. Ogarnij lagi! No ty jesteś pajac! Ty na tych lagach, chłopie, to jest, jest takie irytujące. Z czego, że mówię, żebyście cię nie wyzywali, a sam teraz cię od pajaców. Friendly family content. Halo, gdzie jest to?
Nie wyzywajcie tego lamusa.
Lecimy teraz na Naksera. On, on nie wie, że jeszcze jestem za nim. On nie wie jeszcze, że jestem za nim. No stary, ty mnie bijesz znikąd, ja jestem daleko, a ty mnie...
Nie ma.
Tu przychodzi hit. To jest naprawdę... No. Stary, no... Denerwujesz mnie.
Ja w ogóle nie mogę za tą biec, bo mi ten...
Jestem, jestem poirytowany twoim zachowaniem. Naprawdę. Już, już mnie zirytowałeś.
Chodź tu. A ty masz jeden H P. Pff, to nie rozmawiam z tobą. No co? No. Nie, po mnie.
Łatwo. Ja tak serio to teraz pewnie znając życie zginę. Weź idź na Kacpixa, a nie na mnie.
No, no jak? Nie, ja będę gdzie bliżej, tym będę szedł.
Damy radę czy nie damy rady? No stary, te twoje lagi! Jaki ty jesteś? Ty jesteś taki S, ale gdyby nie twoje lagi, to...
A, gdyby nie mam lagów, to w ogóle byś...
No i bardzo dobrze, że Kacpix wygrał. Lecimy już na drugą arenę, kolejną arenę. Dobra, zaczęło się. Postanowiłem wziąć sobie szkieleta, bo czemu by nie?
O nie, to jest ta arena. Mm.
Ty, ale widzę, że to wszystkich teraz ścina na tym S C B. Albo przez ciebie wszystko.
Masz. W szczególności, że mi double jump nie działa, to, to w ogóle fajnie. W ogóle na tej arenie nie mogę...
Co?
No jeju. Ale spadłem beznadziejnie.
Oj, tak jak ja dobiłem Kacpixowi, tak teraz Kacpix mi dobił. Ej, no stary, ale są ściny, nie?
Przez to wszystko. Dobra, tego Herobrine'a trzeba wyeliminować, bo jego się najłatwiej zabija, jeżeli chodzi... Znaczy się zabija się go łatwo, ale on nas też może łatwo zabić, bo ma ten żelazny mieczyk.
No, czy ja trzeci raz w przepaść spadłem, nikogo nie uderzy. Nie.
Ale no ci mówię, nie? Po prostu jakieś ścineczki są malutkie. Z tego co widzę i to nie z mojej strony, bo widzę, że to wszystkich zacina.
A.
I wszyscy mają full kreski.
Nie, dobra, mi double jump nie działa, to nie mogę nic zrobić tam.
O, Ender też spadł. Także ładnie. Dobra, ten też już pięknie w locie dostał. A jak? Co jest, Ender chce dać mi się zabić? Czy co? A nie, ty, on mnie z fabki bił, a później mnie bił z miecza. Oto skubaniec.
Jakiej fabki?
No z ręki, no łapka fabka, no. Nie znasz?
<laughs>
Dobra, gdzie on jest?
Nie wiem, ja...
O, refil, biorę. Biorę w ciemno. Yy, ktoś tu jest na drzewie. Zgaduję, że to ty, bo ty tylko tak kutabanisz.
Nie, mnie nie ma.
Czemu cię nie ma?
Wiem. No bo ja spadłem <laughs> cztery razy pod rząd, bo mi double jump nie chciał działać.
A, to G Z dla ciebie.
Nie, bo ja ogólnie mam lagi, a jeszcze na tej mapie są jakieś dziwne ściny.
O, Kacpix? Nie, nie spadł. Skubaniec. Kurde. No nie da się go zrzucić.
Sam zostałeś z nim?
No nie, jeszcze zęciaczek. Tylko że ja kiedy próbuję jednego zabić, to zaraz mnie drugi atakuje i tak w kółko. <laughs> No to jest najgorsze. <laughs> No nie, no na, przez te lagi na arenie to się nic praktycznie nie da zrobić teraz.
A ty też tak masz, tylko na tej masz takie większe?
Znaczy nie, nie, że tylko na tej, ale po... O, dobiłem teraz Kacpixowi. Po prostu mam, nie wiem czemu. Tak jakoś dziwnie, no.
Pewnie przez nowy komputer.
No, pewnie przez twój mózg. Co? Nawet sensu nie miało.
<laughs>
<laughs> Cicho. Znowu Kacpixowi dobiłem. Jestem normalnie bogiem, nie? A tak serio to nie.
No nie wiem, kto ci takie komplementy mówi. Ja bym tak nie powiedział.
No nie da się, nie da się strzelać. Dobra, przechodzimy już na czwartą arenę. No ta, także wystartowała już nasza ostatnia areneczka, ponieważ y, jeszcze zaraz chcę live'a odpalić. I no. Cześć, gdzie ty jesteś? Ja cię muszę zabić za tego, za tą poprzednią arenę.
Nie, nie gramy więcej w S C B, proszę cię, bo ja no nie mogę skakać podwójnie, naprawdę, nie mogę przeskoczyć z wyspy na wyspę.
Czemu? A gdzie ty jesteś? Chodź. To ci pomogę moim odrzutem.
No, ale... No, o, widzę cię.
Ale przez to słońce, ale przez to słońce nic nie widzę. Ale oślepia, skubane.
No, no nie mogę przeskoczyć w ogóle.
Serio? Aż tak?
Klikam dwa razy spację i mnie cofa.
To gdzie ty jesteś? Ja cię chcę znaleźć.
No chodź tu.
Chodź tu, pokaż się. O, jesteś.
O. O, no.
O, jeszcze żeś dostał strzał.
Mówię ci, patrz, ja nie mogę skakać w ogóle.
Dobrze, na Naxera.
No nie, no ja mam nie żyć. Nie, nie mam nie.
Dobra, Zenciaczek już chyba... Nie, nie spadnie. Skubaniec. No, utrzymują się. Niby ten punch jest duży. Nie, no jest duży, to akurat tutaj nie mogę powiedzieć, że nie. Ale czasami nie zawsze jest skuteczny. Spadłeś! Ha, ha, spadłeś!
No bo...
Spadasz znowu!
No widzisz? Cofa mnie. Nie mogę skakać.
Znowu będziesz spadał zaraz.
No, fajnie masz.
No a jak? Nie! Muszę uważać. Dostał strzała. Zara kolejnego. Albo zaraz cię chyba ten zabije. Kacpix. Tak, to jest właśnie nagrywanie z Naxerem i robienie streamów, jak on ma internet jeden na jeden upload. <laughs> jeden na jeden, ale nie megabajt, tylko kilobajt.
Ale... Słuchaj, ja bym chciał mieć lepszy, ja naprawdę nie mam jak. No.
No weź tam ba z babcią zagadaj, żeby ci internet kupiła może.
Ale też i tak mam jedną...
Oj, Kacpix dał. Także dzięki, Kacpix.
Ja mam...
Idziemy, widzimy się już na pożegnaniu.
Słuchaj.
Tak więc mordki, dziękujemy wam za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
Mhm. Tak, tak.
Tak, dokładnie. Zapraszam was także do obejrzenia moich poprzednich odcinków. Trzymajcie się, elo!
Cześć.
There's a universe inside you.